Wiadomo, że ty jesteś Ewa, a Ewa słucha męża, nie? I zastępczo możesz słuchać lokalnego guru domowego, nie? Za mały zbiór, powinienem mieć zbór, no, żałosny lokalny guru. No, że wszyscy sobie służymy tak naprawdę i to, że ja napisałem tam lokalny guru, to tak jakbym napisał twój sługa, rozumiesz? Raz, dwa, trzy. Hej, ludziska, słuchajcie, normalnie dzisiaj piątek, piątunio, bo jest dzisiaj dzień kota.
Miau.
Miał. To ty? Ja jestem kotem, przepraszam cię bardzo. Nie podskakuj na razie, bo...
No dobrze, dobrze, jak ty, to ja ci zaraz tutaj...
No ja, bo kto będzie... O kurczę, budzimy tego Mikołaja.
To prawda, ty jesteś kotem. No właśnie, ty jesteś kotem.
No, a co kot sobie wymyślił? Kot sobie wymyślił już dawno temu, że on chce być guru, rozumiesz? Wiesz o tym, nie?
No właśnie, i masz też taką tablicę.
No i...
Guru, local guru.
No, ale podobno żenujące to jest, jak chodzę z nią, zahaczam ludzi, po prostu normalnie jestem, jak to się mówi, w megalomanii chyba jakiejś normalnie, myślę sobie, że
Albo w ekshibicjonizmie?
w ekshibicjonizmie, no może tak.
No może... No właśnie, a jak sobie tam na tej tablicy napisałeś local guru, no to po co?
No, a co? A co?
O czym ona mówi ta tablica?
Jak to? No przecież trzeba się zarejestrować, nie? Każdy powinien być zarejestrowany. No normalnie dom masz zarejestrowany, człowieku, samochód masz zarejestrowany.
Samochód.
Co tam jeszcze? W ZUS-ie jesteś zarejestrowany, firmę zarejestrowałeś, a sam to jak się zarejestrowałeś? Co? Nipa tylko se machnąłeś i zarejestrowałeś się jako kto? Jako niewolnik? Niewolnik systemu, że ty tutaj, prawda, podatki będziesz płacić i że jesteś obywatel, tak?
No tak, bo każdy ma przecież jeszcze dowód, nie?
No właśnie, więc tak naprawdę każdy jest zarejestrowany, więc ja wyszedłem naprzeciw tutaj tym rejestracjom i wziąłem się, zarejestrowałem w placówce rejestrującej lokalnych guru.
Osobisty. A wiesz, że niektórzy ludzie właśnie na taką tą twoją rejestrację, w ogóle na to, że ty jesteś lokalnym guru, że ty tak się określasz, mówisz o sobie, że jesteś nim, tym guru, no to reagują, trochę się jeżą.
No, no. Dlatego nie napisałem, że jestem guru, tylko lokalny guru, a lokalny to taki hydraulik.
Lokalnym. Jest trochę mniejszy. <laughs>
To jest taki hydraulik, rozumiesz co? No bo przecież jak zadzwonisz do hydraulika, to do kogo dzwonisz? Tak naprawdę do guru zadzwoniłaś, nie?
No tak, od rur.
Od rur, nie? Guru od rur, nie? Albo do masażysty byś sobie zadzwoniła, nie?
A ty jesteś od czego?
Na przykład jak ja bym ci nie wystarczał. Świetne masaże robię, ale jakbyś miała jakiś, to byś sobie do masażysty, no to nie, to by było niedobrze, bo ja bym był wtedy guru masażystą, od masaży, a tu byłby jakiś konkurent normalnie, no to by było niefajne.
To prawda.
Ale dobra, już tam nie wchodźmy w takie tutaj seksistowskie tematy, bo przecież nie o to chodzi, nie? Przecież wiadomo, że ty jesteś Ewa, a Ewa słucha męża, nie? Nie masz męża, no nie węża, nie?
A nie węża.
Nie masz co prawda męża, ale przynajmniej zastępczo możesz słuchać lokalnego guru domowego, nie?
No pewnie.
W naszym domu, w domie, czyli w świątyni naszej, tak? W sferze, tak? W zbiorze.
No bo to jest w zbiorze, o piękne słowo zbiór, bo to jest też ważne, żeby słuchać swojego, a nie jakiegoś...
No tak. No ale ja słyszałem, że mam za mały zbiór, powinienem mieć zbór normalnie, tak jak świadkowie Jehowi, czy tam różni chrześcijanie, oni mają zbory i w tych zborach to tam jest dużo ludzi, jak dużo ludzi, to to jest dopiero guru, a nie tam jakiś żałosny lokalny guru, co musiał sobie tablicę rejestracyjną zrobić z napisem, bo rozumiesz, nikt go nawet nie może dostrzec jako ten. Pewnie żebrze o uwagę, jak myślisz? Żebrzę o uwagę?
Czy żebrzesz o uwagę?
No, żebrze, pewnie, twoją uwagę, dzieci uwagę, a one u mnie żebrzą o uwagę.
No właśnie. Ale to nie jest, że wszystko, każde istnienie tak robi?
No pewnie, że tak, ale to trzeba mieć trochę, że tak powiem, no jakby to powiedzieć, no zauważyć.
Bo każdy chce tej miłości, jakby wiedzieć, co można dać też. Aha, i zauważyć tą miłość.
To znaczy zauważyć, że świat taki jest, że wszyscy sobie służymy tak naprawdę i to, że ja napisałem tam lokalny guru, to tak jakbym napisał twój sługa, rozumiesz? To jest dokładnie to samo. Dokładnie to samo, to w przetłumaczeniu, bo rozumiecie, bo wiecie, bo wy myślicie, ja nie wiem skąd te pomysły w ogóle, bo my jesteśmy w Europie oczywiście, a w Europie guru to jest, <laughs> rozumiecie, to, ja nie wiem, to jest zdemonizowane normalnie, to jak faszysta jakiś, a w istocie na wschodzie guru to jest nikt inny jak służba dla ludzi, no on służy innym i po prostu mówi, podpowiada.
No tak.
Już nie będę lokalnym guru, teraz będę E.T. E.T. numer 772. Będę zarejestrowany tak jak każdy, no. Dobry człowiek, no. Dobry człowiek. Albo nie, wiecie, to mam pomysł taki, wypierdalam to, nie? I zamazujemy to lokalne, teraz będę guru. Guru będę. Jakby co, to tak proszę się do mnie zwracać. Guru Arusie. No, starczy już, możesz wyłączyć. Nie.